Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Max's Farm prezentuje.
No moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam odrobinkę czasu, jeszcze za dnia, dzisiaj dos- dość późno, późno wstałem, muszę wam się przyznać. No ale... Yy, jakoś kurczę, musiałem pospać, musiałem odespać swoje po prostu. Patrzcie, teraz wam pokażę kalafior, jak wygląda. Poskubany ładnie, tak dziwnie wygląda. No, Sisi nawet ciekawa jest. A kurki to już w ogóle. Oj, Nilek, Nilek. No, także jak widzicie, tu kurki, tam kurki, wszędzie kurki. Tutaj silka, tutaj tam kochinka, tam tu seramy, tu seramy, tu silki młode, tam silki młode. A ja teraz wypuszczam gęsiny, bo tak to wszystko już mam wypuszczone, tylko same gęsi. O, Trixie, patrzcie, Trixie tu jest, co Trixie? Sisi tutaj, także fajnie, bo może tutaj sobie śpią, może jakieś myszki wyczuły, no chociaż nie sądzę, ale możliwe. No dobra, chodźcie gąski, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. No. Chodźcie. No tak, ale pisklaczki niech wyjdą, bo zaraz je załatwicie. Ej, kurka, tam, tam idź. Eju. No, także jeszcze jedzonko im wystawimy i zaraz je zamkniemy. Tutaj Sisi właśnie, jak widzicie. Yy, I tutaj jeszcze nioska, jak widać. I kogut seram, yy, silki znaczy. Kogut silki, nioska, także wszędzie gdzieś tu te kurki krążą. Dobra, trzeba im dać to jedzenie, bo zaraz mi żyć nie dadzą. Chociaż przed chwilą jadłem, no bo tu były, nie? Ale one zawsze tak jak tu wyjdą, to chyba zauważyliście już, dobra. Także co? Zamykamy je i lecimy, moi drodzy, dalej. No dobrze, moi drodzy, piła wystawiona i trzeba działać, trzeba działać. Jeżeli chodzi tutaj o tą całą klatkę, to tutaj mam w planach właśnie to tutaj dociąć, żeby tu już skończyć i tutaj też jedną deseczkę muszę dociąć, żeby to już skończyć i ten cały przód już skończyć, żeby tu już... O, co tam Nilson? Nilson, fajnie wolno. Już tam nie cwaniakuj z tymi kotami. Dzisiaj właśnie dziadek był i akurat zajechał do warzywniaka, dlatego mamy, jak widać, winogronka, e, jakieś jabłuszko jedno na przykład i trzy mandarynki. Także można im to zaraz rzucić i przede wszystkim Co tam się dzieje? I przede wszystkim porobić te warzywka, bo jeszcze trochę tutaj tych warzywek mam. Eee, I tak, i w zasadzie dzisiaj tak, wiecie, muszę korzystać z każdej chwili, póki jasno, póki jest fajna pogoda eee, i póki mam czas przede wszystkim, bo wiecie, szkoła to jest na parę etatów trzeba lecieć. I od razu w szopie trochę posprzątam, bo też się zrobił syf, aż normalnie słabo to wygląda, bardzo słabo. Dlatego, moi drodzy, ja teraz sobie docinam deseczki, no i pracujemy. One to teraz docinanie, żeby było równo. Ok. No i zobaczymy, jak to wyszło. Tutaj cyk i pięknie, fajnie wyszło. Także tak, i może ten skos będzie pasował od razu na drugą stronę, chociaż chociaż nie widzę tego, bo by musiało być odwrotnie. Odwrotnie to słabiej, dlatego dotniemy pod tą deską, jak da radę. Że już tutaj ostatnie deseczki, jeżeli chodzi o górę. Tutaj ta deseczka trochę jest jakby cieńsza, ale no nie przesadzajmy, to są klatki dla królików, to nie jest jakiś tam nie wiadomo jaki cud świata. Dlatego tak to zrobiłem. No i jak widzicie, już jest wykończone. Jeszcze wiadomo, tu wyszlifować wszystko i tak dalej, te krawędzie i tak i wszystko inne. E, fajne są te wkręty, powiem wam, do drewna z tym. Już zapomniałem, dostałem komentarz właśnie, jak one fachowo się nazywają. E, no jakieś gwia- gwiazdkowe to się nazywają. No coś, nie chcę tutaj, nie chcę tutaj za bardzo mówić, jak nie wiem. E, ale fajne są te wkręty, dlatego że w, prze- w przeciwieństwie do krzyżowych się nie wiecie, nie... No się fajnie trzymają i w zasadzie jedną ręką można przykręcać, a tak to wiecie, trzeba wpychać, bo tu wam się... Wiecie, o co chodzi. No dobra, więc jeszcze tu kończymy te u góry i w zasadzie mamy cały przód praktycznie. Jeszcze tam i fajnie, fajnie. Wyszlifuję co trzeba i będzie elegancko. Patrzcie, zauważyłem, że gęsi zjadły ten kalafior, cały w zasadzie, dlatego można im wrzucić ten kalafior, ee, bo kury już tu w sumie za wiele go nie zjedzą, a gęsi myślę, że sobie ładnie poskubią, dlatego zobaczymy też, co tam jest. Może winogronka zjedzą, a winogronka też musimy iść dać nioskom za, za jasnego jeszcze, żeby sobie pojadły, dlatego teraz sobie skorzystamy z sytuacji. Tylko pytanie, co tu jeszcze gęsiom można dać, co myślicie?
Hmm. O, te twarde można im dać. Te twarde. A chodźcie, nioskom damy te winogronka. Przyda im się. I powiem wam, ostatnio was pytałem o te silosy, z czego to by było warto zrobić. I tak jak mówicie, chyba kupię właśnie mausery. Bądź na początku jeden mauser. I, yy, i właśnie będzie moim zdaniem bardzo ładnie. Dobra, tutaj macie jedne, tutaj macie drugie. Także sobie pojedźcie. No a ty, kurka, co? Wyszłaś od nich i... I co? I teraz nie zjesz sobie, no to trudno. No dobrze, moi drodzy, więc działamy dalej z klateczką. Mamy te zielone, jak widzicie, awokado akurat do wyrzucenia. Ale może to pojedzą sobie. No to takie twarde. Może pojedzą, co? Myślę, że mogą jeść. Teraz się nauczyły tak bardziej już te zielone jeść. Także może. Dobra, resztę zostawię tutaj. Jeżeli chodzi o awokado, to wyrzucę zaraz na kompostownik. O, czekajcie. I właśnie, wiecie co, się zastanawiam, czy te kartony mogą być na kompoście. Czy to jest, czy to jakby, e, czy to jest zanieczyszczenie, czy, czy jednak w porządku to jest, czy, czy jak to wygląda. Bo wiecie, ja te kartony wrzucam, bo według mnie jest to, e, jest to po prostu taki, no, papier, tak, który można wrzucać, ale nie wiem, czy właśnie ten kolorowy nie jest szkodliwy. Dlatego jak ktoś wie, to byłbym wdzięczny za, e, za odpisanie, bo nie chcę, mówię, nie chcę tutaj robić jakiegoś sztucznego kompostu i zanieczyszczać, tylko chcę prowadzić wszystko tak naturalnie. Dobra, więc moi drodzy, działamy dalej z klateczką. No dobrze, moi drodzy, muszę zebrać jajeczka, nakarmić kurki, dużo, dużo, dużo rzeczy, ale z tego co widzę, tych jajeczek za wiele nie ma. Chyba że się mylę, ale zobaczymy. Kurka, czy ja mogę od ciebie jajeczka wziąć, czy nie? A, mogę. No, wychodzisz, czy nie wychodzisz? Wychodzisz, dobrze. No okej, także trzy, cztery, lecimy dalej, siedem, dalej osiem, let's go, osiem, dziesięć, trzynaście i teraz tak, trzynaście, piętnaście, osiemnaście, dalej dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery i moi drodzy, tutaj mamy kurkę, która ma pod sobą tak, do dwudziestu siedmiu i dwadzieścia dziewięć, No i w zasadzie to wszystko chyba. Nic więcej nie ma. Może jeszcze coś doniosą, no ale jak na razie dwadzieścia dziewięć jajeczek. Moi drodzy, <laughs> o Jezu, co tam się dzieje? Nie chcą tego Lakiego. Tutaj Sisi, no spokojnie, spokojnie. Sisi trochę taka dzika też po mamusi. Trzeba tutaj nasypać e, nioską jedzonka. Także sypiemy. Chociaż nie wiem, czy na noc im sypać, ale chyba tak, bo już grzebią normalnie w słomie, zaraz wam pokażę, żeby jedzenie pozyskać. E, dlatego sypiemy im. No i moi drodzy, co? Zobaczymy, czy... No patrzcie, jak pogrzebały w słomie, co jest dobre czasami, bo nie ma takich strat. E, na kompost nie idą, wiecie, takie straty, bo dużo sobie wygrzebią, dużo sobie tam uzyskają z tego, co wcześniej wywaliły. No dobrze, kurki precz. Zobaczymy, czy nie ma jajka. Oczywiście jest, także trzydzieści jajek na dziś najpewniej. No, kurka. Wyłaź, wyłaź, wyłaź. Na gniazdach nie siedzimy. trzydzieści jajek na dziś, jak widzicie, no nie za dobrze. <clears throat> Ale oczywiście rozumiemy sytuację i trzeba jeszcze oczywiście te siateczki dawać, bo przecież bez nich to ja nie wiem, jak te jajka by wyglądały. Nie wiem, czy ich jakoś, kurczę, nie doczepić, no ale jak? Nie mam pomysłu. No dobrze. No tą siatkę tu damy. Yy, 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 yy. To tak, cyk, pięknie jest. Dobra. Okej. Dobra. No, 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 wyłaź. No dobrze. I tutaj kolejna siateczka. Też musi być, żeby się nie wpierdzielały kurki. Dobra. Zabezpieczone kurki, idźcie już spać. Ja już więcej od dzisiaj od was nie chcę. Yy, teraz pytanie, czy gęsi mają jedzenie, bo nie pamiętam właśnie. Jutro sobie do kaczek pójdziemy, ale czy gęsi mają jedzenie, to nie wiem, dlatego wezmę im dwie takie i zobaczymy, pójdziemy do nich. Bo i tak trzeba je jeszcze zamknąć przecież. I jestem ciekaw, czy te zielone zjadły, szczerze mówiąc.
Jestem ciekaw, tak powiem wam. O, trochę tej pszenicy widzę. No, tak jak myślałem. Mają resztkę jedzenia. Kalafior wyjadły do końca. Patrzcie, do końca uskubały go. A te liście tutaj takie... Liście, no te łodygi, czy jak to nazwać. Yy, to nie, nie za bardzo. No ale trudno. Pytanie teraz, czy jest tutaj... Zaraz wejdziemy zobaczyć, czy jest Trixie. Bo... Co one to jedzą? To one myślicie, że jedzą to? Wyżarły? Drewno? Możliwe całkiem. Te gęsi to mają różne pomysły. Pszenicę też rozgryzły. Ajeju. Ale to już widzieliśmy wcześniej, nie? Dobra. Ee, I pytanie, czy tu są kotki? Kotek przynajmniej. Chyba nie. Tak chodzę, że zobaczyć, wiecie, co tu jest, czego nie ma. Ale nie. Nie ma tu kotków, a słom, no pięć kostek. Ale jeszcze mamy wiadomo gdzie, przed szopą. Ale mimo wszystko, wiecie co, przed świętami pojadę też zakupić, żeby już mieć zakupione miejsca, wiadomo, no miejsca jest. Gdzie to przechowywać, jest miejsce. Po to właśnie był ten odchowalnik, żeby u góry z myślą właśnie o, o tej słomie i o zapasie ziarna. Tylko odchowalnik się nie sprawdził pod względem odchowalnika, jak sama nazwa wskazuje. Chociaż, no znaczy nie sprawdził się, no nie było jeszcze opcji wykorzystania jakby. Bo myślę, że na wiosnę coś tam na pewno będzie. Nie, i, i nie gęsi. O, ładnie dzisiaj pójdzie zaganianie. No nie, niekoniecznie. Nie, nie, nie. Już, już, już. No. Idźcie, kotek. Lakuś. No, wchodźcie. Wchodzimy. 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 No, na, na co wy czekacie? No na co? Na co? Już, już, już. No. Bardzo ładnie. Dobra, spadamy jeszcze dalej. Trochę posiedziałem u gęsi. Yy, wiecie co robiłem? Po prostu wziąłem gęsiora i on mi się tak przytulił fajnie, że no po prostu tak objął mnie normalnie. Nie wiem, czy sobie wyobrażacie, pewnie tak. Ale patrzcie, co ciekawe. Te kurki uciekły. Te trzy, jak widzicie. Tutaj serama, nioska, tutaj seramki, tam wszystko, jak widzicie. O, tam nioska złożyła, także można to doliczyć do niosek, więc trzydzieści jeden jajek na dzisiaj. Ale moi drodzy, co ciekawe, e, to uciekły, jak widzicie.
No i naj, najwidoczniej jak uciekły, no to nie ma, chociaż lotki, lotki, może wystarczy lotki. Także drugie podejście będzie trzeba zrobić. Szkoda, że nie pomyślałem o tym wcześniej, o tych lotkach. Yy, bo przecież często właśnie lotki wystarczy podciąć i tyle, nie? Bo raczej tam nie ma takich dziur, żeby chodziły sobie. A moi drodzy, jeszcze wam chciałem pokazać klatkę dla królików. Bo tutaj, jeżeli chodzi o górę, to jest ona wykończona. E, tutaj również to zrobione na sianko. Tutaj również. Dlatego cały front jest już, moi drodzy, gotowy. E, boczne ścianki w zasadzie też prawie w stu procentach, bo jeszcze tam te skosy brakują, ale to już taki detal. E, tył jeszcze trzeba i co najcięższe będzie? Podłoga, no i oczywiście drzwiczki będą najcięższe. E, ale podłoga, bo podłogę, wiecie co? Podłogę nie wiem, czy nie wykonam z, e, ze sklejki, nie ze sklejki, ze sklejki tej szalunkowej, czy budowlana, jak ona się nazywała, tej, co jest pokryty odchowalnik, bo ona przecież wodą możecie lać i lać i nic się z nią nie dzieje, tylko minus jest po prostu ciężka. Jest ciężka, e, a zawsze ta waga trochę robi. No ale już myślę, że dam, będzie to fajny, fajna, przynajmniej mocna konstrukcja. Tutaj jest ta młoda właśnie też. E, mocna konstrukcja to będzie. E, i przede wszystkim nie będzie przeciekać, nie? Dlatego będzie też to fajnie zrobione. No i co? Albo też myślałem, wiecie jak, żeby nie na całości, niekoniecznie na całości tą sklejkę, ale tutaj do równego jak mogę, o tak, czy tam może trochę od tego dotąd, a tu przecież i tak będzie ten, ten i tutaj głównie, żeby, bo przecież nie pójdą i mi tu nie nasikają, nie, królik, albo tutaj przy ściance mi też nie nasika, a nawet jak nasika, to i tak jest skos i tyle, ale no on głównie tu będzie sikał, nie, na środku. Nie będzie przecież chodził przy, tutaj przy końcach i sikał, pupkę nastawiał, nie? E, dlatego myślałem, żeby tak dociąć płyty i to już nie będzie takie ciężkie do zrobienia, a będzie, myślę, że bardzo dobrze zrobione. Ale moi drodzy, mm, zmierzam do tego, że nie wiem jeszcze, czy tą klatkę zostawiam, tak jak wam mówię, czy nie. Ale jak już robię, to chcę już robić ją pod siebie. Ale wiecie co, jeszcze się zastanawiam. Niluś tutaj, wchodzimy do Nilusia do budy. Czy tam nie ma jajek? Znaczy być to było na pewno jajko, ale pewnie Nilek zjadł sobie. Oczywiście, no musiał zjeść to na pewno. Eee, bo to jest cały Nilek, on to pewnie wiadomo, że zjadł. Nie, Nilek? Zjadłeś to na pewno, masz tą słomę, kurde. <laughs> No przepraszam, nie chciałem, znaczy no nie chciałem, no chciałem. Chciałem tylko, <laughs> chciałem ją tobie poukładać, no dobrze, dobrze. Chciałem mu, wiecie, wgarnąć i od razu zobaczymy, czy są te jajka, ale chyba nic nie ma. Nie, nie ma, pewnie zjadł, bo było na pewno.
Albo on, albo kot, ale raczej nie, raczej on, bo kot by raczej nie zjadł, tak. No chodź, Nilek, chodź, chodź, chodź. No idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. No, także jak widzicie, Nilek ma tutaj fajną budę. No co, nie, no idź, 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 idź. No. No idź, idź, idź. Zobaczymy, co zrobi. Położy się. <laughs> A może tu ty chciałeś tu mieć, bo na głowę, nie? Pewnie tak. O, a ja ci zabrałem, kurde. Widzisz, no. Mój, mój błąd. No dobrze. Także moi drodzy, co? Ja teraz generalnie idę już spać. Znaczy jeszcze tam muszę pomontować różne rzeczy, ale to już... To już e, nieważne. E, I tak, moi drodzy, wszystko gotowe, ogarnięte. Niluś, wyłaź, wyłaź, proszę cię. No idź, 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 Niluś. I tak, zgasimy światło, wszystko chyba gotowe. Zawsze właśnie tak myślę, tak, taką rozkminę mam, czy na pewno wszystko zrobiłem, czy ni o, o niczym nie zapomniałem e, i tak dalej. Żeby wiecie, żeby nie było, nie? Dobra, zamykamy i moi drodzy, bardzo mi się podoba w ogóle ta szopka, jeszcze ładniejsza będzie na wiosnę, jak będzie wszystko gotowe i będzie wszystko po mojemu, tak jak to chcę, żeby wyglądało. Do jutra, siemaneczko, cześć wam.